Hej, cześć! Z tej strony Kamila Bogdanowicz. Dzisiaj pokażę Wam trzy ćwiczenia na jędrne pośladki. Lubicie czuć się atrakcyjne? To Wam zdecydowanie pomoże. Działamy! Pierwszym ćwiczeniem na pośladki jest unoszenie bioder do góry. Połóż się na płasko, rozszerz ręce, ugnij nogi i rozpocznij wznoszenie pośladków do góry. Pamiętaj, aby na samej górze pośladki były spięte. I pamiętaj również za każdym razem o oddychaniu. Drugie ćwiczenie na pośladki to unoszenie nogi w podporze. Ugnij kolana, ręce trzymaj pionowo, uda pionowo i stopy pionowo i rozpocznij unoszenie nogi do góry. Pamiętaj, że w momencie, kiedy noga jest w górze, też trzymaj pośladki spięte. I tak powtarzaj to ćwiczenie od dziesięciu do piętnastu razy na jedną nogę i na drugą nogę. Przy wznoszeniu nogi do góry pamiętaj, aby trzymać kąt prosty między udem a kolanem. I zmiana nogi i też na drugą nogę dziesięć piętnaście powtórzeń. Pamiętaj o oddechu i spięciu pośladków, kiedy noga jest w górze. I kolejne, trzecie ćwiczenie to jest półprzysiad. Stopy rozszerzamy na szerokość bioder i wykonujemy zejście w dół do półprzysiadu. Kąt zgięcia nóg to około dziewięćdziesiąt stopni. Pilnujcie tego, aby kolana nie uciekały Wam do środka. Możecie sobie pomagać rękami, wykonując naturalne, lekkie wymachy. Dziewczyny, dzięki za trening. Było świetnie. Jak widzicie, trening był krótki i łatwy, także można go spokojnie wrzucić do swojej dziennej rutyny. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tematami dotyczącymi diety, aktywności fizycznej i motywacji, zasubskrybujcie mój kanał i dołączcie do naszej grupy Długie Zdrowe Życie. Link znajdziecie pod tym filmikiem. Do zobaczenia!